Witajcie kochani w kolejnym czytaniu od Waszych przewodników. Dzisiaj jest bardzo, bardzo wyjątkowy dzień dla mnie i to będzie chyba wyjątkowe czytanie, ponieważ dziś są moje urodziny. Więc ym, dziś siedemnastego grudnia, bo nie wiem, kiedy przyjdzie do Was to czytanie. Ale z tej okazji e, tak poczułam, żeby zrobić wgląd w przyszłość, potencjał, w najwyższy potencjał, scenariusz najbardziej możliwy na tej linii czasu, na której jesteście w tu i teraz. Więc y, pamiętajcie, nie ma czegoś takiego jak przewidywanie przyszłości, bo y, wszystko jest informacją i wszystko zależy od Was. Natomiast gdybyście nic nie zrobili na tu i teraz, to dzisiaj przewodników pytamy o to, jaki jest najwyższy potencjał, najbardziej prawdopodobny potencjał na chwilę obecną. E, tak więc, jak zawsze wybierzcie sobie piórko. Grupa pierwsza, grupa druga, grupa trzecia. E, I aha, jeszcze bardzo, bardzo ważna rzecz. Bierzcie to wszystko informacyjnie. Tak jak podkreśliłam, nie ma przewidywania przyszłości, jest wgląd w potencjał. E, więc jeżeli, jeżeli Wam się spodoba to, co usłyszycie, to super i tego Wam życzę. Natomiast jeżeli nie do końca, to zastanówcie się, co można zmienić, jakie działanie, jakie decyzje należy podjąć, jakie działanie wdrożyć, żeby przekierować te tory. Po prostu. Więc bierzcie wszystko informacyjnie. Pamiętajcie też, że jesteśmy w czytaniu ogólnym, więc ym, czujcie to, co y, mówi Wam Wasze ciało. Bądźcie uważni na swoją intuicję i to, co Wam rezonuje, to bierzcie, a to, co nie do końca, to jest, znaczy, że to jest dla kogoś innego. Ok, no to jeszcze raz. Grupa pierwsza, grupa druga, grupa trzecia i lecimy. Witaj, grupo pierwsza. Wybraliście to piórko i to jest dla Was czytanie. I dziś patrzymy, jaki jest na chwilę obecną najwyższy potencjał dla Was, jaki jest, yy, jaka jest Wasza przyszłość na chwilę obecną. Tak? Tylko pamiętajcie, jesteśmy w potencjałach, bierzcie wszystko informacyjnie. <clears throat> Na zasadzie takiej, ok, może się to wydarzyć, jeżeli podejmę taką decyzję. A jeśli nie, to nie. Dobra, dwie karty wyszły od razu. <clears throat> Ok, słuchajcie, bardzo, bardzo piękne.
Och, jejku, bardzo Wam tego wszystkiego życzę. Słuchajcie, <clears throat> wchodzicie w zupełnie nową perspektywę, w zupełnie nowe e, relacje, w zupełnie nowe postrzeganie i siebie, i świata, uzdrawianie starych ran, em, uzdrawianie w bardzo dużej mierze mm, relacyjnych sytuacji, emocji, natomiast nie musimy być w perspektywie relacji damsko-męskich, bo czuję, że dużo, wiele osób uzdrowi również relacje z rodzicami. I nawet jeżeli jesteście w takiej pozycji, że wasi rodzice na przykład już nie są na tym świecie, to nie szkodzi. Relacje z osobami, które przeszły, również można uzdrowić. I wy jesteście w pełni potencjału, żeby to zrobić. Mam wrażenie, że wiele osób, wielu z Was jest po prostu w bardzo głębokim rozwoju duchowym, w bardzo takiej dużej świadomości, wysokiej świadomości, wysokiej świadomości psychologii, wysokiej świadomości tego, jak różne programy i komunikaty z dzieciństwa wygrywają się nam cały czas gdzieś w tle w podświadomości i na poziomie świadomym nie zawsze jesteśmy w, w pełni wiedzy, że tak naprawdę to nie my podejmujemy decyzje, tylko lecimy tymi podświadomymi programami. I teraz to, co dla Was jest na chwilę obecną w Waszym potencjale, to jest to, że Wy to wszystko pouzdrawiacie. A jeśli nie wszystko, to znakomitą większość. A za tym idzie absolutne odzyskanie mocy i odzyskanie kontroli nad swoim życiem. To, to Wy będziecie żyć swoim życiem, a to nie, a nie życie będzie żyło razem z Wami. To jest cudowne. Zostawienie tego, co Wam nie służy, to, co jest już stare i no, nieadekwatne zwyczajnie. To jest dla Was na teraz. I, i bardzo z całego serca Wam tego życzę, bo w potencjale macie wspaniałe uzdrowienie. A zapytajmy run. Zapytam, do runy jest pytanie odblokowanie czego? I to jest odblokowanie, słuchajcie, potencjału waszej iskry, waszej pierwotnej iskry. Runa Fehu, pierwsza runa futarku, Jest taką iskrą powodującą życie, dosłownie. I ona ogólnie mówi o obfitości. O obfitości, o bezpieczeństwie. Wiecie, tutaj akurat jest bydło, ale w, w, kiedy runy były przekazywane, bo według legendy to Odyn przekazał runy, no to jak ktoś posiadał, nie wiem, dwie, dwa, trzy pogłowia, to był po prostu szychą na wsi, nie? Szy, szychą w grodzie, bo, bo był turbobogaty. Ogień. Ogień dawał bezpieczeństwo, chronił przed dziką zwierzyną, pozwalał na przyrządzenie jedzenia, pozwalał na ogrzanie chaty. No, bezpieczeństwo, pomyślność, zasoby. I teraz co zostanie, bo pytanie, runa ta odpowiada na pytanie, co zostanie odblokowane. No wasz wewnętrzny potencjał, ta wasza wewnętrzna iskra. Wiecie, to co jak, jak wasza dusza postanowiła się zmaterializować i rozwijaliście swoje ciałko, to, to, to ta iskierka, która cały czas była w was, to co spowodowało wasze pierwsze bicie serca, te, tego serduszka, które się jeszcze nie, nie urosło, ale zaczęło bić tam w, w dziewiątym czy dziesiątym tygodniu jakoś, czy ósmym. W każdym razie to, to, to jest to. To, to tak jakbyście przywracali swoje ustawienia fabryczne waszej, wasz, waszemu te wcieleniu. No po prostu mega, mega Wam tego życzę. I bardzo, bardzo, ponieważ dziś są moje urodziny, więc ja mam dzisiaj wyjątkową moc, to życzę Wam jak najszybszego, jak naj takiego, poczekajcie, słucham słowa, bo nie, nie bezbolesne, nie chcę, żeby tam było boleść, najłatwiejszego i sami sobie dopiszcie, <laughs> po prostu. Niech, niech tak się stało po prostu. Żebyście w bardzo lekki sposób poodblokowywali to, co jest poblokowane, odzyskali swoją moc i szli przez życie w totalnej lekkości. W lekkości, w obfitości na każdym polu. Finansowym, relacyjnym, zdrowotnym. Wszystko tam, gdzie chcecie tę obfitość umieścić i to, co, co Wam przychodzi do głowy. Niech tak się stało. Dla nas wszystkich, dla najwyższego dobra wszystkich i bez szkody dla nikogo. Cudownie. Brawo i tak, no już po, poczarowałam, <laughs> także Podejmijcie po prostu wszelkie kroki, które są niezbędne do tego, żeby, żeby ten potencjał się odblokował. A najprostszą rzeczą, jaką mogę Wam powiedzieć teraz, na chwilę obecną, to jest przede wszystkim zaufanie sobie, zaufanie swojej intuicji i przede wszystkim rozpisaniu tego, co tak naprawdę chcecie osiągnąć i to, co, to, co chcecie osiągnąć po jednej stronie kartki, po drugiej stronie kartki albo na innej kartce, to, co Wam przeszkadza po prostu. To, co świadomie wiecie, że Wam nie służy, a jednak funkcjonuje w Waszym życiu. I wymyślcie, jak z jednej strony tej minusowej dojść do drugiej strony, do plusów. Po prostu świadomie podejmijcie takie kroki, bo fechu jest z Wami, Wasz potencjał jest w Was. Wiecie, ten ogień w Was płonie, tylko kwestia tego, żeby najszerzej jak się da otworzyć wrota i wpuścić w Wasze życie ten Wasz wewnętrzny blask. Tego Wam bardzo, bardzo życzę. Jeżeli chcielibyście się odwdzięczyć za to czytanie, to oczywiście możecie postawić mi wirtualną kawkę. Link jest w opisie. Wszelkie lajki, komentarze, subskrypcje zawsze mile widziane. No i ściskam Was bardzo, bardzo serdecznie. A dzisiaj bardzo szczególnie. Buziaki mocne i do następnego. Pa, pa. Witaj, grupo druga. Wybraliście to piórko i tu jest dla Was czytanie. Patrzymy w Wasz potencjał, w naj-, potencjał najbliższej przyszłości. I zaraz zobaczymy, co u Was. Okej. Nie, właściwie to ja mam bardzo taką ochotę zostawić tego ptaszka tutaj. No cudownie. Słuchajcie, potencjał bardzo zacny, potencjał bardzo obfitościowy, ym, bardzo duża e, stabilność, zwłaszcza finansowa. Jeżeli myślicie o rozpoczęciu jakiegoś projektu, ym, albo nie wiem, zmiana pracy, albo rozpoczęcie własnej działalności, bardzo to czuję, albo jakiekolwiek przedsięwzięcia finansowe, to, no to Wasz potencjał do tego jest naprawdę cudowny. I wiecie, kiedy Wam się to wszystko spełni, kiedy Wam się uda to spełnić, kiedy to będzie, ten projekt, o którym myślicie, będzie zgodny, w sensie ma największy potencjał, kiedy będzie zgodny z tym, czym Wy jesteście. Dosłownie. Po prostu stąd bije komunikat bądź sobą.
Bądź sobą, nawet gdyby miało być to najbardziej odjechana <laughs> rzecz na świecie. Coś po prostu takiego, gdzie ludzie, jak będziecie mówić, czym się zajmujecie, to ludzie <laughs> będą otwierać oczy i albo będą mówić, okej, jaki czad, jaki ty jesteś odważny człowiek, że się z tym w ogóle zajmujesz, albo będą mówić, ja pierdzielę, albo ostatni raz się z tobą widzę, <laughs> albo zmień pigułki, albo dam ci numer do jakiegoś lekarza. Ale to będzie zgodne z wami. Po prostu. I jeżeli to będzie zgodne z wami, to wam to tak popłynie, że będziecie najszczęśliwszymi osobami na świecie. I powiem wam na moim przykładzie. Ja z wykształcenia jestem filologiem angielskim. Normalnie, skończyłam normalne studia, uczyłam przez bardzo długi czas, przez bardzo długi czas tłumaczyłam filmy, a potem stwierdziłam, że nie, że fajno, fajno, <laughs> ale ja po prostu potrzebuję, ja się urodziłam po duchowość i żeby, żeby rozświetlać drogę. I przewodnicy mi powiedzieli, że jestem światłem latarni morskiej i kieruję ludzi um, do pewnego celu. Nie płynę za nich, nie steruję nimi, po prostu daję im wskazówki. I stąd mój tatuaż. E, natomiast w, i poszłam tą drogą. Wiecie, to wymagało ogromnej odwagi tak naprawdę i ogromnego zaufania. Powiedzieć ludziom, powiedzieć bliskim, wyjść z tym do ludzi, <laughs> słuchajcie, ja mam taki i taki dar, ja widzę rzeczy, e, czytam karty, potem wiecie, zanim, zanim rozkręciłam ten kanał e, i wyszłam z kartami na YouTube, to w ogóle od pomysłu, że ale byłoby fajnie to robić, do mojego pierwszego filmu minęło chyba trzy lata, a od pierwszego filmu, który jest na tym kanale, na samym początku, playli- nie playlisty, tylko kontentu, do następnego, który już był sukcesywnie, które zaczęłam nagrywać, no to też minęło naprawdę sporo czasu. Strzelam, że jakiś rok, półtora. Ten pierwszy filmik był totalnie nieporadny. Natomiast ym, teraz, ponieważ to nie o mnie, tylko o Was, <laughs> to nieważne, jak bardzo pojechany pomysł macie, nieważne też, czy już ludzie to robią, bo wiecie, na YouTube też jest mnóstwo ludzi czytających karty. Fajnie, ale każdy jest tylko jeden. I ty też występujesz w tylko jednym, oryginalnym, unikatowym egzemplarzu w formie ciebie. Więc tak jak mówi ta karta, kanarek, ty śpiewaj swoją pieśń. Bądź sobą, bo po tym jesteś rozpoznawalny, po tym cię ludzie poznają.
I po tym, po tym jak w, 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 i, poczekajcie, sfafluniłam się, bo chcę to dobrze powiedzieć. Mm. Po tym, w ilu procentach Ty będziesz sobą i będziesz robić swoją robotę, potem będziesz miał albo miała e, feedback od wszechświata. I mówię tutaj o feedbacku w postaci finansów, w postaci satysfakcji, w postaci e, takich pozytywnych komunikatów i przede wszystkim w postaci wewnętrznego poczucia bycia w, w takiej zgodzie ze sobą, w harmonii i w poczuciu wewnętrznego spokoju. I nawet gdybyś, <laughs> gdybyś miał lub miała wystąpić w formie zebry na szpilkach, <laughs> trzymającej salamandrę plamistą i machającej chorągiewkami. I nawet gdyby ta zebra miała po pustyni zapitalać, jeżeli to jesteś ty, to bądź tą zebrą. Po prostu. Bo po prostu w tym momencie znajdziesz szczęście. Czego Ci bardzo, bardzo z całego serca życzę. I niech tak się stało. Ku najwyższemu dobru wszystkich, bez szkody dla nikogo. A jeżeli chciałabyś albo chciałbyś odwdzięczyć się za to czytanie, to możesz postawić mi wirtualną kawkę. Link jest w opisie filmu. Wszelkie lajki, subskrypcje, komentarze bardzo mile widziane. Zawsze mi to bardzo dodaje skrzydeł. No i buziaki mocne do następnego czytania. Pa, pa. Witaj, grupo trzecia. Wybraliście to piórko i tu jest dla Was czytanie. Patrzymy w Wasz potencjał na najbliższą przyszłość. Nie najbliższą, wcale nie. Po prostu Wasz potencjał na przyszłość. Nie. Schowała się ta karta. W sensie zupełnie jej nie poczułam. Dobra. Tak, tak i tak. Okej. Um. Jego dzisiaj każde czytanie po prostu ma inny zestaw kart. I cudownie. Okej. Słuchajcie, wiadomość jest bardzo piękna. Bardzo, bardzo piękna. Wy Raz, macie bardzo duży potencjał do tego, żeby relacja, w której jesteście, ruszyła do przodu, o krok dalej. W sensie, jeżeli jesteście po prostu sparowani, to jest bardzo duży potencjał do tego, że na przykład któreś z Was zaproponuje wspólne zamieszkanie razem, nie wiem, nie, chciałam powiedzieć oświadczyny, ale nie czuję tego jeszcze, <laughs> więc mówię wprost. Natomiast jakiś krok do przodu zrobicie. I teraz to będzie, to będzie troszeczkę wyzwaniowe. A jeżeli, poczekajcie, bo jeżeli jesteście singlami, to w waszym życiu też nastąpi przełom. I to bardzo duży. I teraz, żeby to się mogło zadziać, to są dwa kroki. Pierwszy, ukochaj siebie. Naprawdę, naprawdę ukochaj siebie. Na zasadzie absolutnej akceptacji. Jeżeli macie jakieś tematy, które Wam w sposób bardzo świadomy przeszkadzają w życiu, to dobrze. Okej, przewodnicy dają bar- taki bardzo piękny, nie wiem, czy to jest rytuał, czy jakaś tam forma terapii. Wydrukujcie sobie swoje zdjęcie. Takie zdjęcie, które lubicie, siebie. A cztery. I wypiszcie na tym zdjęciu wszystko. Jeżeli uważacie, że macie za duży brzuch, to napiszcie duży brzuch. Jeżeli uważacie, że nie wiem, celulit na udach <laughs> to nie jest wasz zasób in plus, to napiszcie celulit na udach. Jeżeli uważacie, że jesteście gadułami, to napiszcie gaduła. Jeżeli uważacie, że jesteście totalnie pozamykani i nie radzicie sobie w relacjach, to napiszcie zamknięcie w relacjach. Wszystko. Wszystko, cokolwiek jawi Wam się jako jakiś temat, napiszcie na tym zdjęciu. I teraz popatrzcie na to zdjęcie, popatrzcie na te napisy i powiedzcie sobie tak, to jestem ja. To wszystko, co tutaj napisałem albo napisałam, jest częścią mnie. I wiecie, to jest, to jest ważne, nawet jeżeli zdajecie sobie z tego sprawę. Nawet jeżeli jesteście w takim momencie, gdzie um, Nie wiem, chodzicie po psychologach, po terapiach, bo wiecie, że jest taki i taki temat, a jednak w jakiś sposób nie czujecie ulgi. W jakiś sposób jeszcze na zasadzie wiem, że palę, nie chcę palić. Pozdrawiam wszystkich, którzy przez kilka ostatnich czytań <laughs> trafiali na temat palenia i jeszcze się nie ogarnęli z tym. To wiem, że palę, wiem, że to mi szkodzi, wiem, że nie chcę palić i już tyle rzeczy z tego palenia odkryłam. Tyle przerabiałam ojca, brak akceptacji, zapewnianie sobie bezpieczeństwa i wszystko, na czym palenie w biologii totalnej psychosomatyce stoi. A jednak cały czas te fajeczki gdzieś się pojawiają. To napisz na tym zdjęciu, palę papierosy. Mimo całej roboty, którą zrobiłaś albo zrobiłeś. I przytul to. Po prostu popatrz na to i pomyśl sobie tak, okej. No, no tak, no celulit na udach. Nie podoba mi się, odwracam wzrok od lustra, ale mam. On nie zniknie od tego, że zamknę oczy. I teraz weź drugi kolor mazaka i podpisz pod każdym hasłem, podpisz przeciwieństwo, czyli palę papierosy, jestem wolna od nałogu. Jesteś introwertykiem zamkniętym na relacje. To, że jesteś introwertykiem, to jest ani dobre, ani złe, to jesteś ty. Po prostu. Ale możesz napisać, mam komfort w relacjach. Pozamieniaj to na plusy, niekoniecznie na zasadzie e, intro, jest, e, wpisujecie tam introwertyk i skreślacie jestem lwem salonowym. Dobrze, spokojnie, tygrysie, będziesz tym lwem. Ale y, jakby <laughs> prążek po prążku wymazuj sobie, tak? I przytulcie się w tym. Po prostu obejmij się normalnie w świecie, sam siebie, sama siebie obejmij za ramionka. Więc okej, dobrze, no na razie palę, tak. I wiem, że to jest dla mnie niedobre i wiem, że nie chcę palić, ale z jakiegoś powodu jeszcze palę. To wiesz co? Akceptuję. Sama siebie. Sama siebie i tutaj, i mów do tego zdjęcia, do siebie. Ja Cię akceptuję, ja Cię kocham nawet z tym paleniem. Zaraz wymyślimy sposób, co z tym zrobić. Już wiele rzeczy zrobiłam, okej. I, i to na pewno przyniosło skutek. Bo wiecie, może to jest tak, że e, Temat palenia jest, ale może dzięki temu, że tak to wszystko rozpracowaliście, tak warstewka po warstewce odklejaliście te rzeczy, to może właśnie dlatego nie palisz paczki dziennie, a palisz tylko pięć fajek. I te pięć fajek dziennie może Ci przeszkadzać nadal, okej. Ale nie palisz, nie wiem ile jest w paczce, chyba dwadzieścia. Nie palisz dwudziestu. Doceń to, co zrobiłaś do tej pory. A jeżeli masz duży brzuch albo celulit na udach i patrzysz i międlisz się, ojejku, ale ten brzuch wystaje, może jednak zmienię garderobę i bla, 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 to może pomyśl, czy aby na pewno ćwiczysz ten brzuch? Tak, no wiesz, może być jakiś komunikat, no tak, wiem, powinnam ćwiczyć, mhm. Ale, i to ale trzeba wyciąć, powinnam ćwiczyć. Wie, wiecie, co powiedział mistrz Yoda? Rób albo nie rób. Nie ma próbowania. Jak robisz, to rób i ciesz się z rezultatów. Jak nie robisz, to nie rób, ale miej świadomość, że nie robisz i że rezultat się nie zmieni. Nie ma próbowania. I przytul się z tym wszystkim na początku, nawet z tym nierobieniem, przytul się i podejmij dalsze kroki. I wtedy, jak tylko tak do wewnątrz wejdziesz, bo jeżeli widzisz, do czego, do czego tutaj e, zmierzają przewodnicy, jeżeli ty weźmiesz te wszystkie plusy i minusy i je zaakceptujesz po prostu, to ty będziesz w swojej sile. To ty będziesz tym papieżem, mówię papież, bo to jest um, karta, papież. Po prostu będziesz w swojej sile i wtedy z pozycji akceptacji, a nie z pozycji walki, pretensji do siebie, e, nie wiem, obrzydzenia, tak usłyszałam e, u niektórych z Was, do pewnych Waszych cech, dojdziesz do e, czegoś bardzo, bardzo pięknego i od, przede wszystkim staniesz w swojej mocy. A jak staniesz w swojej mocy, to tu wchodzi wszechświat. I wszechświat mówi Ci tak, modliłeś się o pomoc, więc teraz zejdź z drogi i pozwól niebu, aby Ci pomogło. I rozumiesz, jak tylko powiesz sobie, okej, akceptuję ten brzuch, po prostu może mam inny pomysł, może w innym ciałku byłoby lepiej, czułabym się bardziej komfortowo, ale ja akceptuję, że ten brzuch po prostu mi wystaje.
To wiesz, co się może zadziać? Może się zadziać tak, że obok Ciebie otworzą e, jakiś klub sportowy, na przykład. I nie będzie wymówki, że o, nie będę daleko, nie, bo tak daleko mam na siłkę, na przykład. Albo może jakieś studio jogi, albo pilatesu. Cokolwiek będzie w, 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 zgodne z Tobą. Albo dostaniesz karnet na coś bardzo blisko siebie. Po prostu daj niebu działać. Tylko wtedy pamiętaj, że to jest tak. Dostajesz miejsce obok ciebie, to teraz ty musisz tam iść. Znaczy nie musisz, sorry, nie ma takiego słowa w słowniku, musisz. To teraz twoje działanie, żeby w ogóle cokolwiek się zadziało, polega na tym. Wszechświat dał ci szansę, to ty idź i się tam zapisz i konsekwentnie tam chodź. Ok? I wtedy pójdzie dużo, dużo szybciej i dużo lżej, niż gdybyś wychodził, wychodziła do tematu z pozycji walki. Ok? Zaakceptuj wszystko, co jest. A twój potencjał będzie naprawdę, w sensie jest, naprawdę turbo, turbo wysoki. I, i niech tak się stało. Tego Wam bardzo życzę. Dzisiaj w moje urodziny bardzo, bardzo Wam tego życzę. Spełnienia tego, żeby te wszystkie minusy przekonwertowały się na plusy. A jeżeli chcielibyście odwdzięczyć się za to czytanie, to możecie postawić mi wirtualną kawkę. Link będzie w opisie filmu. Wszelkie lajki, komentarze, subskrypcje zawsze bardzo mile widziane. Bardzo Was bardzo, bardzo, bardzo mocno dzisiaj przytulam i widzimy się następnym razem. Buziaki mocne, pa pa.